Pokój i dobro, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam Was wszystkich do wspólnej modlitwy na Koronce do Bożego Miłosierdzia. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, za konających, dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. Módlmy się za Ojca Świętego Leona czternastego, o radość nieba dla papieża Franciszka, za naszych zmarłych, za dusze w czyśćcu cierpiące, za konających. Prośmy za tego, kto nie potrafi się modlić, za wszystkich, którzy dostąpili w jakikolwiek sposób skrzywdzenia w Kościele, za tych, którzy także e, krzywdzą Kościół, e, za tego, który e, po prostu e, nie potrafi, nie potrafi e, się modlić. Módlmy się za siebie nawzajem, módlmy się w intencji naszych rodzin, módlmy się za Kościół Święty, módlmy się za, o nowe powołanie kapłańskie, zakonne, misyjne, módlmy się w intencji o Boże błogosławieństwo. No, nie udaje mi się, moi drodzy, coś dzisiaj zrobić tła. Zobaczymy, może się gdzieś to jeszcze uda, więc zobaczymy. Chwilę Was proszę o cierpliwość. I zaraz wpisujcie, zachęcam Was bardzo, abyście wpisywali naszą, wpisywali intencje, z jakimi przychodzicie. Modlimy się też o, za księdza Piotra Pawlukiewicza. Modlimy się, prosząc o radość nieba dla niego i dar, daj Boże, kiedyś beatyfikacji.
Proszę Was o kciuk do góry, o udostępnienie naszej modlitwy, o super chat, super naklejkę, byśmy mogli też rozwijać ten nasz kanał. Wpisujcie hashtag modlitwa, hashtag Jezus, hashtag Maryja, hashtag koronka, hashtag pokój. Modlimy się o pogodę dla, w dniu, kiedy syn będzie obchodził osiemnaście lat. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Modlimy się między innymi o cudowne uzdrowienie żony z nowotworu złośliwego, Prosimy o to przedstawiennictwo Matki Bożej Królowej Różańca Świętego, ale także przedstawiennictwo świętego Jana Pawła drugiego. Daj Boże księdza Piotra Pawlukiewicza, Karola Acutisa, wszystkich naszych świętych, o zdanie egzaminu dla, przez Damiana jutro, druga dziesiątka. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Trzecia dziesiątka naszej koronki do Bożego Miłosierdzia o modlitwie nietypowej porze. Ojcze nasz, któryś, Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego <clears throat> bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Od razu odpowiem, Marcin Friga, nie modlimy się do obrazów, pan tego nie rozumie pewnie teologii katolickiej, na czym polega wstawiennictwo świętych, kult świętych. Piotr Ciarkowski, co to jest modlitwa na koronce do Bożego Miłosierdzia. Modlimy się między innymi za was, za tych, którzy nie znają na przykład modlitwy na koronce czy na Różańcu Świętym, za Piotra, za pana Piotra Ciarkowskiego, za Marcina Frygę i po prostu modlimy się też w intencji hejterów, którzy tutaj się na tym kanale pojawiają. Czwarta dziesiątka. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, <clears throat> miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Piotr Ciarkowski, zawsze możesz z kościoła wyjść i zawsze możesz do kościoła wyjść. Marcin Fryga, nie rozumiesz zjawień, które dokonały się siostrze Faustynie udzielonych przez Jezusa Miłosiernego, więc modlimy się za Marcina Frygę i za drugiego naszego miłościwie nam piszącego Piotra Ciarkowskiego. W naszych intencjach modlimy się wszystkich. Więc zapraszam do wspólnej modlitwy. Piąta, ostatnia dziesiątka. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. L R z Panem Bogiem, Bóg zapłać, K Z trzydzieści dziewięć czterdzieści cztery. Życzę Ci doświadczenia żywego Boga w sakramencie Eucharystii, w sakramentach wszystkich spowiedzi świętej. E, życzę każdemu, tym, którzy, e, no, odrzucają myśl, piszą na przykład sola scriptura bardziej pośrednio lub poś-, bezpośrednio. E, tak, czytamy Nowy Testament, Marcin Friga, może porozmawiamy o listach świętego Jakuba, gdybyś chciał. Adam Krępeć, modliliśmy się we wszystkich intencjach, także za Ciebie, zaraz się też indywidualnie za Ciebie pomodlimy, modląc się także w intencji naszej Ojczyzny. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Ze wszystkich zniewolonych działaniem złego ducha, za tych, którzy niszczą Kościół Święty, za tych, którzy hejtują także na tym kanale, odbierają w jakiś sposób prawo nam, katolikom, do istnienia, także w sieci. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości <clears throat> i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Katarzyna Brzeska napisałaś piękne świadectwo, właśnie po to jest też, e, po to jest też ten kanał, żeby obejmować wszyscy. E, K C trzydzieści dziewięć czterdzieści cztery, bardzo bym prosił, żebyś zmienił płytę, zaczął czytać dokumenty papieskie, słowo chociażby Leona czternastego, zaczął słuchać ze zrozumieniem tego, tego, co zostawił nam papież Franciszek. Synodalność to znaczy też wspólnota, więc bardzo um, polecam po prostu. Marcin Fliga mówi Jezus tak: ja jestem drogą i prawdą i życiem, kto przychodzi do Ojca inaczej, przychodzi do Ojca, przyjmijcie Ducha Świętego. Może dalej po, po, porozmawiamy na temat właśnie mandatu apostolskiego, może dalej porozmawiamy na temat um, idźcie i nauczajcie, może dalej porozmawiamy o zesłaniu Ducha Świętego, może porozmawiamy o listach świętego Jakuba. Marcin Fliga, um, bardzo bym prosił o to, żeby nie odrzucać tradycji Starego Testamentu, bo widzę, że zauważam tutaj tylko sola scriptura, to czego się wyuczyliście na przykład, czy wyuczyłeś w jakiś sposób, więc no, to jest takie nie za bardzo. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo wszyscy. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Marcin Fliga, więc jesteś, no więc głosisz herezję, odrzucając Stary Testament. Odrzucając Stary Testament, nie masz pełni objawienia. Jesteś w jakiś sposób, można by powiedzieć, heretykiem, odrzucając Stary Testament. Nie wiem, Łukasz, czy działa takie tło na Facebooku. Tego live, ten live mam od niedawna, coś takiego, więc to jest pewnie, zależy od tego, jak długo jest się na YouTubie, jak silny jest YouTube, jakie ma zasięgi, bo to po prostu Google robi. Moi drodzy, gdyby ktoś chciał wesprzeć ten kanał, to przede wszystkim bardzo Was proszę kciuk do góry. To jest bardzo ważne. Dziękuję za komentarze. Gdyby też ktoś chciał wesprzeć materialnie, może to uczynić poprzez super naklejkę, super chat, czy po prostu wspieranie tego kanału, za co bardzo Wam dziękuję. A to wszystko jest przeznaczone na mikrofony, na mój transport, na to wszystko, żeby właśnie słowo gdzieś w jakiś sposób kręcić. Po prostu wiecie, o czym mówię. Życzę wszystkim dobrej i błogosławionej nocy. Jeśli macie jakieś pytania, to możecie napisać. Jeśli nie macie pytań, będziemy kończyć. Uciekam do sióstr zakonnych i do dziewczyn, którym głoszę rekolekcje. Dobijemy do dwudziestu minut i kończymy naszą rozmowę.
Marcin Fryga, Jezus żywy jest w sakramencie Eucharystii i w pozostałych sakramentach. Odrzucając sakramenty, jesteś heretykiem, a co najmniej schizmatykiem. A kto to jest Tomek, pani Izabelo? Marcin Fryga, na każdej mszy świętej, każda msza święta jest ofiarą bezkrwawą. Uobecnieniem, realnością, która dokonała się na krzyżu. A, no tak, no rozumiem. Pięknie, pięknie to napisałaś, Iza. <laughs> Bardzo mi się podoba ta odpowiedź. Złośliwy ten Tytus. Powoli, moi drodzy, kończymy. Dobijamy do dwudziestu minut. Trzymajcie się Jezusa Chrystusa. <laughs> Tak, musimy tego kogoś, kto powiedział pierwszy, że tak powiem, zaprosić na koronkę, żeby w końcu dołączył. Marcin Fryga, odsyłam do cudów eucharystycznych, na przykład w Polsce Sokołów, Sokółka i Legnica, Kościół Świętego Jerzego. To właśnie dokładnie to, co Grzegorz pisze o cudach eucharystycznych. No to jest typowo protestanckie to, co napisał Marcin Fryga, że to jest tylko pamiątka, nie rozumie też pamiątki z tą, po łaciny nie w ogóle pewnie nie liznął, nie, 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 nie przestudiował tekstów łacińskich czy greckich. Commemorationem, to znaczy uobecnianie, czyli realnie się dzieje tu i teraz pod wpływem, pod działaniem Ducha Świętego. No ale to by dużo mówić, no bo ktoś, kto niestety mm, jest, że tak powiem, ma klapki na oczach, jest tak uformowany, po prostu odrzuca. Jezus jest drogą i prawdą i życiem, ale przede wszystkim no, jest, działa żywym, jako yy, to czyńcie na moją pamiątkę. Nie rozumiesz, Marcin Fryga, bo odesłałem cię do języka greckiego czy łacińskiego. Pamiątkę w znaczeniu języka polskiego to jest jako coś pamiątkę, ale natomiast język grecki mówi uobecniajcie dosłownie, czyli każdego dnia, każdego dnia to czyńcie. Bóg jest teraz, kwestia poczucia czasu. Jesteś w błędzie, Marcin Fryga, po prostu błądzisz, błądzisz i jeszcze raz błądzisz.
Moi drodzy, życzę Wam dobrej nocy. Trzymajcie się Jezusa Chrystusa. Pa, pa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.